Cześć, siemanko, witam was, witam was na moim kanale. No i dzisiaj chciałem was zaprosić na naprawdę wyjątkowy i szczególny odcinek. Tak wyjątkowy i szczególny jak urządzenie, które teraz chciałem wam oficjalnie zaprezentować. Zakupiłem Amigę trzy tysiące. Tak, udało mi się kupić Amigę trzy tysiące, w co nadal nie mogę uwierzyć. Zakup kompletnie nie był przeze mnie zaplanowany. Miałem tam gdzieś w głowie, że może kiedyś się uda, może kiedyś gdzieś coś trafię, ale tak naprawdę zbierałem teraz priorytetowo na Atari Jaguara w pudełku. Chciałem, aby to było takie idealne urządzenie w idealnym stanie. No i te pieniądze gdzieś tam gromadziłem, zbierałem, ale takie urządzenie nigdzie się nie pojawiało. I powiem Wam, co się stało. Oczywiście ci, co widzieli vloga, już mniej więcej wiedzą, ale jeszcze tutaj dla szerszej publiczności przedstawię historię jeszcze raz. Osoba, która ogląda mój kanał, po prostu ze mną się skontaktowała i powiedziała, że znalazła Amigę trzy tysiące. Wysłała mi zdjęcie, wysłała mi mniej więcej z grubsza pokazanie, czy Amiga jest sprawna, zaproponowała kwotę, no i postanowiliśmy, że dobijemy targu. Trzeba było tylko jeszcze po urządzenie przejechać pół Polski w jedną i w drugą stronę, o czym też informowałem i pokazywałem, jak podróż wygląda w poprzednim vlogu, do którego w sumie zachęcam, bo przedstawiłem też tam dużo innych ciekawych informacji na temat przyszłości mojego kanału. Ale wracając do sedna sprawy i do tematu, no to Amiga trzy tysiące wylądowała na moim stole. Jest u mnie i jest gotowa do prezentacji. Jest u mnie i jest gotowa do tego, aby się nią bawić, cieszyć, rozbudowywać ją, modernizować i przede wszystkim odświeżyć. Nie jest to stan idealny, nie jest to Amiga taką, jak ja bym chciał mieć. Jest to Amiga, która naprawdę wymaga czasu i serca, aby doprowadzić ją do swojej świetności, aby dać jej drugą młodość, jak to się mówi. Chcę, aby Amiga trzy tysiące, którą zakupiłem, stała się flagowym komputerem na moim kanale. Będzie to sprzęt, o który będę wyjątkowo dbał i który będę rozbudowywał. Wiem, że nie będzie to proste, ale jestem zdeterminowany i naprawdę chciałbym, aby była to taka perełka i złoty gral, tak jak niektórzy z Was na ten sprzęt mówią. Tak więc teraz chciałbym Wam oficjalnie ją zaprezentować z każdej możliwej strony. Chciałbym, abyśmy ją sobie otworzyli, zajrzeli do środka. Oczywiście dokonali testu wąchania, jak i przeglądu każdej, nawet najmniejszej szparki. Tak więc jedziemy z tematem. Pozwólcie, że zaprezentuję Wam teraz już oficjalnie swój najnowszy zakup, czyli proszę Państwa, przed Wami moja Amiga trzy tysiące.
Tak prezentuje się mój najnowszy nabytek, czyli można powiedzieć teraz moja perełeczka. Czemu Amiga jest w takim kolorze? Zaraz do tego dojdziemy. Mam tam jakąś teorię na ten temat i jeszcze z Wami chciałbym ją skonsultować, ale na razie przyjrzyjmy się temu, co w niej jest na-, najpiękniejsze, czyli front. Front Amigi mamy w takim delikatnym kremie i już troszkę niestety złapana przez żółtaczkę. Na pewno ten front trzeba będzie troszkę odświeżyć. I tutaj się zastanawiam, czy używać ostrej chemii, czy po prostu poczekać, aż przyjdzie lato i wystawić sam front na słońce, tak aby kolor troszkę wrócił do tego oryginalnego. Tutaj możecie napisać, co byście z tym zrobili. Swoją drogą ostre wybielanie w ostrej chemii boję się, że zniszczy to piękne, wspaniałe logo Amiga trzy tysiące, na które nie mogę się napatrzeć. W ogóle ja nie mogę na się napatrzeć na ten komputer. On mi się tak podoba, że ja rano wstaję i pierwsze ro-, co robię, to muszę sobie ją tak pogłaskać. Powiem Wam tak, Amiga cztery tysiące jest piękna, ale Amiga cztery tysiące to już jest taki bardziej troszkę współczesny P C, zwłaszcza z napędem C T. A tu mamy jeszcze dwie stacje dysków. Ten front taki, no, taki subtelny, nie za duży, taki idealny. Dla mnie no po prostu bajka. Ten komputer zawsze mi się tak podobał, że nawet nie śmiałem o nim śnić. I dzisiaj wylądował na moim biurku. Można się śmiać, niektórzy tego nie rozumieją, ale ja mam po prostu fioła, a Amiga trzy tysiące to jest chyba już spełnienie absolutne moich retro marzeń. Już nawet nie mówię, bo wiem, że są osoby, które uważają, że Amiga na przykład cztery tysiące w Towerze to jest już coś wspaniałego, ale dla mnie ta w Towerze czy Amiga cztery tysiące to zawsze będzie sprzęt, który bardziej przypomina już współczesniejszego peceta, a to jest już kwintesencja retro i przede wszystkim nawet to, jak rzadko występuje ten sprzęt gdzieś na rynku, sprawia, że dodajemy tutaj sobie dodatkowego dreszczyku emocji. Boże, jak się rozgadałem, naprawdę za dużo mówię, ale nie mogę się nacieszyć, nie mogę. Jestem po prostu tak podjarany, spójrzcie na ten piękny froncik. Uważacie, że powinien być wybielony, czy zostawić go tak, jak jest? Specjalnie wsadziłem tutaj też dyskietkę do środka, po to, żebyście <laughs> zobaczyli, bo tutaj ktoś dorobił sobie przycisk. Może to będziecie wid-, widzieć. Tak, widzicie to doskonale. Jest tam przycisk i tu jest doklejony kawałek plasticzku i tu jest doklejony kawałek plasticzku. Można powiedzieć, że to taka, e, wczesna, prototypowa faza drukarki trzy D. Nie? Ktoś sobie <laughs> po prostu podoklejał, bo mu tutaj przycisk nie pasował. Zaraz sobie zajrzymy do środ-, do środka i porozmawiamy sobie troszkę dokładniej o tym, co tam jest. A teraz popatrzmy sobie tutaj na bok. Co my tutaj możemy zobaczyć? Patrzcie. Piękna rdzawka tutaj łapie. Jak w starym Oplu. Jest tylko na szczęście powierzchowna, bo tak już sobie patrzyłem. Oczywiście widziałem to na zdjęciach. W związku z tą rdzą wydaje mi się, że powinno się ten, ten, ten panel metalowy, tą obudowę metalową oddać do jakiegoś dobrego lakiernika i zedrzeć całą tą farbę i pomalować to wszystko kolorem najbardziej zbliżonym do frontu, albo inaczej, najbardziej zbliżonym do oryginału. Oryginalny kolor powinien wyglądać tak jak te oryginalne tutaj wkręty. Widzicie, ona jest dość ciężka, może tak ciężko pokazywać, ale staram się. Tutaj jest taki i taki wkręcik, to są oryginalne wkręty i ta Amiga powinna być w takim kolorze. I wiecie co ja wam powiem, że tutaj nawet albo to są rysy, albo to są jakieś przecierki, bo ktoś to wycierał wcześniej i zostały takie ślady, ale wydaje mi się, że to było tak po prostu pędzlem pizdnięte i tyle. No, no nie wiem, nie wiem, ktoś miał taką inwencję. I dobrze, że front został, bo to możemy zawsze pomalować, zedrzeć, dać do lakiernika, podkład zrobić, warstwę na takiegoś pięknego kremowego lakieru i dodatkowo można to jeszcze zabezpieczyć czymś, jakąś powłoką z góry. Myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł. Dobra, ja tak tutaj trzymam, no bo mamy dwa porty D B dziewięć, tak? Jest, są dwa porty D B dziewięć i one są takie w stanie takim, no, że tak powiem, lekko są tutaj pordzewiałe. Tutaj mamy złącze klawiatury i wydaje mi się, dos-, dobrze jeszcze tego nie ogarnąłem, ale wydaje mi się, że możemy tutaj podłączyć klawiaturę od Amigi dwa tysiące. Jeżeli tak jest, to napiszcie, że tak jest. Jeżeli tak nie jest, to mnie poprawcie. Odwróćmy sobie teraz i zobaczmy, co mamy tutaj z tyłu. Z tyłu powiem Wam, że do końca nie wiem o paru rzeczach, co mogą one tutaj nam, że tak powiem, do czego służyć. Mamy tutaj piękną naklejkę Commodore, tak? Mamy tutaj Amiga trzy tysiące i tak dalej. Numer mamy sześćdziesiąt pięć osiemdziesiąt cztery. Jeżeli by to była Amiga pięćset i miała taki numer, no to byłby wypasik, nie? A Amig trzy tysiące pewnie dużo nie było, tak więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy ten numer to jest niski, czy wysoki. Jest jaki jest. Mamy tutaj podłączone właśnie dwie rzeczy, o których za bardzo nie wiem, o co tutaj chodzi. Ja sobie tą Amigę już wcześniej otworzyłem i widziałem, że jest tam kontroler dysków, od którego wypuszczone są takie taśmy do właśnie do tych tutaj portów. Co to jest? Nie wiem. Na pewno mi napiszecie, bo jesteście mądrzejsi w tej kwestii ode mnie. Mamy tutaj audio prawe, lewe. Mamy tutaj przycisk, który prawdopodobnie jest od ScanDoublera, czyli od takiego urządzenia, które umożliwia nam podłączenie tutaj monitora V G A. Bardzo fajna sprawa, bo z tego co wiem, to do Amig cztery tysiące trzeba było ScanDoublera chyba dokupić sobie, żeby można było sobie monitor V G A podłączyć. Tutaj możemy podłączyć sobie, y, powiedzmy kabelek R G B. Tutaj mamy parallel port, floppy i serial port. Aha, i dodatkowo S C S I port, który nie wiem, czy jest używany, czy trzeba do niego coś podpiąć, ale skoro on tutaj wystaje, no to myślę, że można byłoby go użyć. Dobra, przesuwamy tego grzmota w drugą stronę. Tutaj mamy również piękny kolorek niebieski. Nazwijmy go niebieski, mi się wydaje, że to jest taki niebieski. W kamerze jeszcze troszkę inaczej wygląda. Mamy dwa oryginalne wkręty. No i co? Jeszcze zobaczmy sobie, jak ona od spodu wygląda. Proszę bardzo. Niesamowite są te korkowe podkładki. To są chyba oryginalne, nie? Patrzcie, mamy cztery. Oryginalne, czy ktoś sobie to wymyślił? Ja nie wiem, no po prostu to wygląda to troszkę chałupniczo, ale są jakie są.
Zaś sama Amiga, no jest po prostu bajka. Wiecie co, ja jej nawet tak za bardzo nie szykowałem do prezentacji, ona była tylko tak tutaj wymazana takim dżemem, powiedzmy. Ja to troszkę starłem, bo nie mogłem na to patrzeć. Pozostałości tego syfu zostały tutaj w tej szparce, zobaczcie sobie. Dobra, teraz trzeba by było wziąć w ręce jakieś urządzenie do odkręcania i odkręcimy sobie wkręciki. Obudowę mamy odkręconą, tak więc teraz musimy szarpnąć ją do siebie i powinno wszystko zejść. Tak jest, wszystko pięknie schodzi. Piękny pisk. No i teraz muszę Was wziąć chyba troszkę bliżej, abyście sobie tutaj dokładnie wszystko obejrzeli. Wnętrze jest bardzo podobne do Amigi cztery tysiące. Też tu mamy zasilacz, tu mamy włącznik zasilacza. W obudowie znajduje się taki specjalny pałąk, który załącza zasilacz. Zobaczcie sobie, jest on troszkę inny niż w Amidze cztery tysiące. Tu sobie naciskamy power i on się przesuwa, wciskając nam ten przycisk na zasilaczu. Tutaj mamy, widzę, stację Hinona zamontowaną, a tu mamy stację, którą ja chciałem Wam pokazać specjalnie. Widzicie, patrzcie, to, to się zdejmuje z góry. I tu mamy Sankyo z Japonii, takie urządzenie, czyli to jest chyba nieoryginalna stacja, ponieważ przycisk jest inny. Przycisk taki jak od y, pięćsetek. Ktoś sobie po prostu tutaj dorobił, tak jak już wspominałem na wstępie. Zobaczmy sobie jeszcze z tej strony. To jest kontroler dysków, tak mi się wydaje. Dobrze mówię, jeżeli nie, to proszę mnie tutaj y, poprawić. Ja nie mam pojęcia za bardzo, co to jest. Jest tutaj wpięte w slot, powiedzmy, że to jest slot Zorro, tak samo chyba się mówi jak w Amidze cztery tysiące. No i mamy tutaj bateryjkę. Zobaczcie, jest bateryjka i ta bateryjka, ona w ogóle nie wylała, nie zrobiła tutaj żadnego syfu. Ja jak rozmawiałem ze sprzedającym, to prosiłem, żeby przede wszystkim otworzył ją i zrobił mi zdjęcie tego miejsca. Tego miejsca, jeżeli tu byłoby zapaprane, ja bym raczej nie kupił tej Amigi, bo ja y, wiem, z czym to się potem wiąże. Tak to będzie można ją teraz szybko usunąć i jest po sprawie. Proszę napiszcie, co to jest i do czego to służy, bo to jest chyba jakiś kontroler dysku, ale te tutaj z tyłu taśmy to są co do podpinania jakiegoś dysku czy stacji, nie wiem, nie wiem za bardzo, o co tutaj chodzi. Mamy sloty rozszerzeń, tu możemy powpinać sobie różne y, dodatki. Możemy tutaj wsadzić kartę graficzną, przede wszystkim, na której bardzo mi zależy, żeby sobie kupić. No ale do tego to jeszcze długa droga. Na pewno płyta będzie, będzie miała przegląd u profesjonalisty, będą wymienione w niej kondensatory, bo ja chcę, żeby ten sprzęt służył mi jak najdłużej. Przejdźmy sobie tą stronę, zobaczcie, o, widzę, że jest Hinon, nie myliłem się, jest tu Hinon, a tu mamy dysk Quantum. Dysk Quantum oryginalnie zamontowany, takie dyski też były montowane w Amigach cztery tysiące. Na tym dysku coś jest, to będziemy sobie też sprawdzać. No i co mamy? Zasilacz, zasilacz mamy też oryginalny, wsadzony, w którym przydałoby się pewnie też wymienić kondensatory.
Jeżeli macie jakieś jeszcze wskazówki, to proszę bardzo, piszcie ile chcecie. Ja się nie obrażę, ja się tylko będę cieszył, ponieważ to na pewno mi pomoże. A ten sprzęt chcę go traktować z należytym dla niego szacunkiem i chcę aż wręcz zbudować mu tutaj ołtarz. Zobaczmy jeszcze raz z przodu. Z przodu no to mamy tutaj diody H D, diody Power, mamy tutaj stację Hinona, tak jak wspomniałem, i ten Sankyo podpięty, dwie stacje podpięte. I tutaj pod spodem jeszcze moglibyśmy zerknąć. Zobaczymy, coś będzie widać. O, prawie się przechyliłem z nią. Tam są rozszerzenia pamięci. Można s-, rozszerzenia kostki pamięci, które wpinamy i rozszerzamy. Ja dokładnie nie wiem, ile ta Amiga ma pamięci i tak jak sobie tutaj zaglądam, to powiem Wam, że więcej no nie idzie zobaczyć. Trzeba byłoby całą górę tutaj odpiąć i zdjąć, to wszystko rozkręcić. Ja tego na razie nie będę robił, gdyż no nie widzę takiej potrzeby. Tam w środku jest, zaufajcie mi, jest czyściutko, pachnąco i no w porządku to wygląda. No i dobra, przejdźmy jeszcze do najważniejszego testu teraz, czyli testu wąchania. Ja sobie ją podniosę i powącham. Teraz Wy możecie sobie powąchać tutaj koło dysku i tutaj z tych licznych metalowych szparek. Tak jest. I co czujecie? Bo ja Wam powiem, co ja czuję. Ja czuję tutaj dobrą wilgoć, dobrą piwniczą wilgoć. Nie czuję nic nowością. Komputer jest przesiąknięty wilgocią, a co dziwne, nie jest nigdzie złapany rdzą. Czyli musiał stać gdzieś w miejscu, gdzie było wilgotno, ale nie miał bezpośrednio styku z jakąś wodą, kałużą czy innym podobnym ustrojstwem. Jeszcze tak sobie tutaj zaglądam, coś tutaj jeszcze jest pod spodem? Nie, tu już nic nie ma. Standardowo taka Amiga wyposażona jest w procesor zero trzy zero, można ją rozszerzać. I teraz kwestia, czy będę chciał ją rozszerzyć o dodatkowy procesor, czyli w tym przypadku wypadałoby coś więcej niż ten zero trzy czy zero cztery, zero czterdzieści, zero trzydzieści, zero czterdzieści. Są takie karty B F G do niej, ale jeszcze, że tak powiem, no żadnej nie widziałem dostępnej. Są to drogie rzeczy, ale jak już wspomniałem, jestem zdeterminowany, żeby tę Amigę sobie doprowadzić do idealnego stanu i, że tak powiem, bawić się nią razem z Wami. To będzie flagowy komputer, który będę prezentował na kanale bardzo, ale to bardzo często. Dobrze, moi drodzy, dzięki, żeście byli. Niestety tak, dzisiaj prezentacji włączania nie będzie. Trzeba się troszkę tutaj, że tak powiem, pobawić w dramatyczny serial. Będzie to prezentowane w następnym odcinku. W następnym odcinku sobie ją podłączymy, zobaczymy, co jest na dysku, czy działają te dwie stacje i czy ona w ogóle hula. A mogę Wam już zdradzić, że sprzęt na pewno działa, ale dokładne, dokładnie sprawdzimy sobie to już w następnej, że tak powiem, prezentacji. Dzięki, żeście byli. Piona dla Was i do następnego. Cześć!